Siema, ja jestem Glaucuś, a dzisiaj gramy sobie w Minecraft Survival i dzisiaj idziemy do tego samego cave'a, tylko po jakieś lepsze itemy. Glow squid, glow squid, glow squid! O shit. Po ostatniej wyprawie w tym cave'ie trochę się wkurzyłem. A to dlatego, że straciłem bardzo dużo rzeczy. A więc i te stalagmity w nowych... Siema kripcie. Co tu się stało, to ja nie wiem. Bierzemy oczywiście ten barwnik. O, co ty tu odwalasz? Okej. Pyk, pyk, to bierz gaming. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Pójdziemy sobie tam jeszcze, gdzie jest światło. Bo możliwe, że będą tam diajaksy. A diajaksy to to, co lubię najbardziej. I teraz czekajcie, bo dostałem laga. Co tu się stało? Czyli to jest cave, w którym jest jeszcze inny cave, tak? Bo laga mózgu dostałem przez chwilę. Okej. Bye, autorytet. Jeszcze sobie to pokopiemy. I widzimy się już w sumie na górze. Dobra, już wyszliśmy i mnie atakuje kilkadziesiąt mobków. I nie wiem dlaczego. A mamy tryb easy. Czyli po polsku łatwy. A to nie moja wina, że ja mam angielskiego Minecrafta. Shit. Dobra, teraz to bierz gaming. Dubi dubi duba, dubi dubi dube. Dubi dubi dube, dubi dubi dube. Dam, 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 dam. Ucieczka! Okej, a więc pomyślmy.
Co się dzieje? Czemu was mnie tyle atakuje? No to są jakieś jaja. Dobra, co zrobić? Co zrobić, kiedy masz więcej niż 300 IQ i grasz w Minecraft? A oto kolego to. Jezu, ale jaja. Nie wiem, co się tu stało. Ale coś na pewno. Dobry komentarz. Jezus Maria, Janusz mnie zabić chce. Lecz się, lecz. Głupie Tobiasze Gamingi. I nie, tam nie będę miał spawna, tu będę mieć spawna. Okej. A więc, skoro pokonałem łysego na szczotce z jego gangiem, to znaczy, że chyba już pora na zrobienie farmy krów. Kurna, Andrzej! Jezu, zabić mnie chcą te moby. W sumie co się nie dziwić. Cringe'owy content. Ale okej. Dobra. Tutaj mamy motykę. I skoro tutaj mamy motykę, a ja bardzo lubię motyki, proszę pana. Co zrobi? Co jest? Czarna magia. Voldemort tu jest. On nie jest z nas. Dubi dubi duba, dubi dubi duba. Dobra. Wszystko dobrze, panie motyko. Co się panu motyko stało? Nie wiem. I nie wiem. Ale potrzebujemy drewno. To widzimy się, jak już będę miał dużo drewna. No, drewno. Okej, jest dobrze. Mamy oaklogi. A więc musimy to przerobić na patyki. Na patyki patykowe.
I szybko idziemy do craftingu. A skoro mamy crafting, to i potrzebujemy mieć crafting. Dun, dun, dun. Ha! Nie ma Janusz. Nie ma. Nie, nie. Dobra, i gdzie może być farma Januszów? Tu może w sumie być farma Januszów. Taka mini farma Januszów. Bo Janusze nie lubią, jak mają zbyt mało miejsca. To zrobimy im taką małą farmę Januszów. No to i teraz musimy iść do krów. Co ja zrobiłem? Nie wiem. Ale szybciutko musimy sobie iść tam, gdzie krowy. Tam, gdzie mój mózg. Chodźcie tu. Trzy są masz. Chodźcie, Janusze. Wszyscy? Siema, golem. Bum, bum. Boing. Tu, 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 ru, ru. Boing, dun, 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 dun. Po kolei, nie przepychać się. Cześć, villagerowie. Trzeba zrobić farmę villagerów. I zrobić jeszcze farmę ziemnioków. Cześć, aksolotle. I aksolotle. Albo sklep z aksolotlami. Kto chce, żebym stworzył sklep z aksolotlami? No kto? Każdy chce. Pyk, pyk. Bye. Dobra. Mały jest. Dobra. Teraz możemy w sumie powiększyć tą farmę zboża, bo jak chcemy, żeby farma Januszów była duża, to i farma ich jedzenia musi być duża. Bo im więcej Januszów będzie, tym więcej będą potrzebować żarcia. A im więcej będą potrzebować żarcia, tym większa będzie musiała być farma. A im większa będzie musiała być farma, tym więcej będę potrzebował nasion. A im więcej potrzebuję nasion, tym więcej potrzebuję też żarcia dla Januszów.
Nic nie zrozumiałem.
No. A więc Janusze mają wszystko dobrze. Zbierzemy sobie jeszcze to. Pyk. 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 Ok. I będziemy kończyć ten odcinek. I zaraz się pojawi drugi. Nora.